Dobra. osiemnastego lipca, godzina siódma, Lubachów, siemano wszystkim. Jesteśmy niedaleko Zagórza Śląskiego. E, przyjdziemy się na zaporę, o tą właśnie za czasów Niemca. Zobaczymy, w jakim stanie jest. Przejdziemy się na Zamek Grodno i wrócimy. O, trasa, trasa będzie mniej więcej coś takiego. Nie wiem, czy to widać, jak to palcem pokazuję. Krótka trasa, już tu byliśmy, ale mówię, to jest tylko rekonesans, jakbym to nazwał. Także lecimy. Także idziemy sobie czerwonym szlakiem. Z tego co pamiętam, to potem na czarny sobie przejdziemy i czarnym dojdziemy do, do tej tamy, zapory. Dodam, że przechodzimy. Tu na lewą stronę jest takie siedlisko, że tak powiem. Tutaj budują, ale tam dalej jest budynek tych odkrywców Riese. Tam szukają złotego pociągu w Wałbrzychu czy gdzieś tam. No, ostatnio coś tam ruchy są, jakieś trzy wagony ponoć znaleźli. No ciekawe. Krzak malin. Musiałem spróbować. Nie wiem, tu ludzie chyba nie chodzą po tych szlakach. Taki wysyp malin. To jest jak drzewo człowieku. Masakra. Dobra, idziemy. Niekończąca się opowieść z malinami. Masakra. Rozdroże pod Gołą Górką, czterysta pięćdziesiąt sześć metrów nad poziomem morza. Nasz cel i pętla to będzie Zamek Grodno. Tylko tu jest dwie godziny. Ale my sobie zaraz przejdziemy, bo idziemy czerwonym i z czerwonego przejdziemy sobie na czarny. I tam czarny przez tamę. I jak da się przejść przez tamę, to na Zamek Grodno. A jak nie, to będziemy musieli się trochę cofnąć. No niestety będzie trzeba trochę zejść i znowu podejść. No, taka pogoda fajna. Nie jest duszno, piętnaście stopni, plus minus jeden stopień, bo to wiadomo, po lesie. Nie jest aż tak parno. Maliny najad. No, idziemy z ziomkiem.
O, tutaj jak szliśmy kiedyś tam, nie pamiętam dokładnie, to my sobie szliśmy tam w prawo i tam są yy, trzy topole, trzy topole, bracia Topole, czy coś takiego, siedmiu braci Topoli, coś takiego. A my sobie pójdziemy jeszcze wyżej teraz, właśnie na wprost. Tutaj mnie kolega puści. Ja myślałem, że to pszczoły tutaj gdzieś są, bo tak coś buczy.
Duży ul.
Tak, rozdroże pod Przygrodną. Przygrodną, Przygro, Przygrodna jest właśnie tam, szczyt. A my sobie pójdziemy teraz czarnym. Wchodzimy na czarny i będziemy, jeszcze kawałek wejdziemy i potem będziemy schodzić na zaporę. czterysta pięćdziesiąt cztery metry nad poziomem morza. Także sobie śmigamy teraz czarnym. Fajnie, idziemy. Nie wiem, czy to będzie widać, ale na mój gust to jest szczaw, ale jeszcze takiego, takiego szczawia nie widziałem nigdy. Taki liść, ale by było co żuć. Masakra. To chyba szczaw jest. Później muszę sobie sprawdzić. Masakra. Zupa szczawiowa z jajeczkiem, no. Tu kolega nie lubi, ale ja uwielbiam. Tutaj już widzę dobre miejsce na grzybobranie. Zresztą widać takie wydeptywane, coś, ściółka taka lekka z liściami, bu-, buczyny. No, borowiki, te ceglasto topore, czy jak to tam, świerki, świerki, to jakieś kurki może, tak? Jeśli dobrze pamiętam, pod świerkami kurki chyba rosną. Nie wiem, ja tam z grzybami to na bakier jestem, kojarzę co nieco. Ale to mówię, to jeszcze przyjdzie czas na zbieranie grzybów, bo tam widać jakaś jeszcze ścieżka porobiona, ale to chyba jakieś M T B czy coś pewnie. No, fajno. Fajno. No niestety odcinki takie miesięczne, tak jak mówię, mam, mam w głowie troszeczkę inne teraz rzeczy. No musi, musimy, ci co mnie oglądają regularnie, to musimy wytrzymać tak do stycznia może. Na pewno coś, nie wiem, na listopad nagram ciekawego. Jeśli się uda. Zobaczycie. Nie chcę za dużo gadać. To nie, niespodzianka, powiedzmy. O, kolega sobie testuje kamerę. No, także idziemy sobie na spokojnie.
Idziemy.
Jest.
Dobrze jest. Masakra. Bawienie się kamerami. Tam, gdzie mieliśmy iść czarnym, no to mieliśmy skręcić, nie skręciliśmy. No ale jesteśmy pod Kanciarskim Bukiem. Tędy, tędy mieliśmy wracać po prostu, nie? Ale idziemy w drugą stronę. Trudno się mówi. Także do zamku Grodna mamy półtorej godziny. Także idziemy. Czarnym będziemy wracać. Chciałem najpierw wejść na tą tamę kamienną i dopiero na zamek. No ale zmiana planów, bo zabawa kamerą tu, tam, siam. To najpierw zrobimy zamek, a potem tamę. Może to i dobrze, nie będzie może tyle ludzi przy zamku. Także idziemy. Po południu było to jeszcze nie.
To jest, to jest, ale były już jakieś, czy nie?
Tak.
Czy to wieczorem dopiero się aktywniają nimfy?
Wieczorem.
Tak.
Nie, to jakaś rudera.
Trzeba było wieczorem iść. A nie, środek dnia. Tam byś naszturchał. Ile byś chciał.
Cisza, spokój. Myśli czyste. Tu się akurat nic nie pozmieniało. Tu zaraz będzie po lewej stronie taki ośrodek wypoczynkowy. Jajka, mleko, sery, masło. Jak było, jest. Idziemy. Zalew. Widać, jak woda opadła, spuszczona. O. Zamuła na rybach. Tam zamek w Grodno w oddali na szczycie.
Dużo tych wędkarzy. Tam siedzi. No tu coś złapał. Nie wiem, czy co to. No i tak. Góra Chojna, Zamek Grodno. Jesteśmy. O, tutaj jest. Są ludziska, człowieki są. Zamek Grodno. czterysta, ile? siedemdziesiąt siedem? trzydzieści siedem metrów nad poziomem morza. Wejdziemy sobie do środka. Nie wiem, czy tam coś pootwierane jest. Zaraz zobaczymy. Banery. Cisza, spokój. Zamek Grodno, Góra Chojna, czterysta trzydzieści siedem metrów nad poziomem morza. Także jesteśmy w środku zamku. Także z tego miejsca Was pozdrawiam, bo to jest najwyższy punkt na dzisiejszej trasie. Tu sobie chwilę odpoczniemy, zjemy pieczątki, może jakieś duperele kupimy sobie. Gościu czeka. Także ciśniemy. Także teraz idziemy na tamę, tamę, cumę, zaporę z dziewiętnastego, dwudziestego wieku. Pierwsza połowa. Trochę zmiana planów. Wszystko dzisiaj tak trochę na zmianę, bo to... Ale to tak może być. Nie jest jakaś spina. Zielonym sobie wróciliśmy z Grodna. Tam żółtym schodziliśmy i ziel- na zielony weszliśmy. I sobie tutaj, tu sobie po staremu we- wrócimy już koło domu młodzieżowego. Czyli tak jak kiedyś. No, także fajnie. Idziemy. Jeszcze parę kaskad nag- na, na, nagram i będziemy zawijać. Trasa krótka, fajna. Mało ludzi. Dopiero teraz tam się ludzie zaczęli e, zbierać na tym zamku. A tak to mało ludzi. No, pogoda taka nie za ciekawa.
No stan wody taki niski. Jestem ciekaw jeszcze tam przy tej elektrowni wodnej, jak tam ta kaskada wygląda. Będziemy mieli porównanie. Także idziemy. Tutaj mamy tą, tutaj jest właśnie wystawiona prądnica. To jest właśnie elektrownia wodna. Nawet widać, jak nisko woda jest. Tutaj okablowanie już idzie. Tu jest jeden nurt i tam za tym budynkiem idzie drugi. Przez ten budynek właśnie. I tam dalej jest właśnie ta, taka kaskada. Zobaczymy, jak tam to wygląda. Także jesteśmy w tym samym miejscu, co kiedyś. Widać, jak jest obniżony poziom wody. Wtedy to na całej szerokości była ta kaskada. Tutaj nawet była taka pokaźna. Tutaj widać, takie siurki lecą. I chyba to jest dobre miejsce, żeby się pożegnać dzisiaj. Także z tego miejsca żegnam się z wami. Trasa super. Warto odświeżać swoje stare trasy. Także pozdrawiam was. Trzymajcie się i do następnego. Cześć.